Cześć. Dzisiaj się bierzemy z Jackiem tutaj za wywiezienie oksymatu. Oksymat to jest takie urządzenie, które z atmosfery zbiera tlen. To jeszcze miałem tam, zanim zbiornik na ciekły tlen został postawiony, no to tego używaliśmy do natleniania wody tutaj w wylęgarni, w podchowalni. No i sprężarkę tą moją Airpol C pięć. Waga sprężarki chyba jest dwieście osiemdziesiąt czy trzysta kilo, nie wiem czy tu, kurczę, nie widzę, dwieście osiemdziesiąt cztery albo dwieście sześćdziesiąt cztery. No oksymat też coś koło tam dwieście pięćdziesiąt kilo waży. Nie wiem, tutaj czy on ma tabliczkę jakąś. Z tyłu są jakieś na zbiornikach tych, na kolumnach, ale yy, przygotowałem <clears throat> rampę taką. Blacha piątka ryflowana. Pod spodem na deski podparte to jest, że się nic nie ugina. Tu była ściana jeszcze przedwczoraj z białej cegły działowa, ale tą ścianę wyburzyliśmy. Posadzka będzie dolana, bo tutaj jest uskok taki. Nową posadzkę tutaj robiłem, jak agregat montowaliśmy. A to to stara taka tam jest, kurczę, tam już sto lat pewnie ma. No i chcę posadzkę do równego z tym tutaj dolać. Tej ściany nie będzie, więcej miejsca tutaj będzie przy agregacie. Agregat jest nasz polski, <clears throat> firmy Fogo. Odpukać. Dobrze wszystko chodzi. Yy, silnik jest Volvo sto piętnaście sto czternaście koni. Nie wiem, czy to tutaj kamera wychwyci. Prądnica włoska. Hmm, ile ona tutaj ma, już też nie pamiętam, kurczę, ile. Tu będzie tabliczka, o, od niego. osiemdziesiąt pięć chyba. No, osiemdziesiąt pięć K V A, sześćdziesiąt osiem kilowatów. dwa tysiące siódmy rok produkcji.
Tu jest automatyka do niego. sto osiemdziesiąt osiem godzin ma przepracowane. Kiedyś może, jak zainteresowanie będzie, to jakiś odcinek o tym agregacie nagram, bo naprawdę bardzo ładnie to pracuje, się tutaj spisuje. No i musi być coś takiego. Yy, tu oczywiście między paleciaka a podstawę od tego oksymatu, czy tam pod yy, sprężarkę <clears throat> gumy damy, czy to tam nie guma, ale takie, no takie jak tam na, na szepach pod yy, palety są dawane przekładki, bo wiadomo, metal na metal to nie za bardzo się w podróży sprawdza. Śliskie to jest. Zresztą dowód na to, to jak mi gniotownik z wideł spadł. Lekko się bujnąłem i gniotownik zjechał po widłach na bok. No ale dobra, to nie o tym. Jak przyjdzie Jacek, to mówię, zaraz się tutaj ustawimy. Kamerę wezmę na statyw i poklatkowy jakiś tam włączę, nagram. Niech strzela zdjęcia, bo to będzie chyba sprawniej. Sprężarka, sprężarka się rozciekła. Olej leci, uszczelka jest jedna do, do wymiany na stopniu śrubowym. Zimmering też by się przydało wymienić, jak wałek na koło pasowe wychodzi. No ale było nie było, ona już ponad czterdzieści tysięcy godzin ma przepracowane od dwa tysiące trzeciego roku. Fabrycznie nowa była kupiona i już tak mówię, no czas na nią dobiega końca. Chyba że tam ją reanimować jeszcze, no nie wiem właśnie, czy kupować, szukać czegoś innego zamiennie, czy tutaj ten stopień śrubowy wziąć do naprawy, do serwisu. Tylko że to mówię, no koszty są takie. Stopień, stopień jest maksymalnie piętnaście atmosfer, czy tam bar można z niego uzyskać. No i dwa tysiące trzeci rok. Model to jest N K czterdzieści.
Rotocomp, porządna firma, tylko że mówię, to już tam się kończy. Dobra, będzie Jacek, to będziemy nagrywać, jak to wyciągamy, bo musimy z tym wyjechać na zewnątrz. Praktycznie tylko te dwie maszyny tutaj zostały i po niedzieli, po niedzieli tutaj będzie u mnie ekipa, co mają beton mi lać. No i ten tutaj mały fyrtel też doleją nowego. Będzie równy, a nie takie tam dziurawe, krzywe. I tutaj myślę sobie zrobić taką małą spawalnię, szlifiernię. Yy, jeszcze nożyce do blachy wstawię tutaj, giętarkę. Tu za dużo miejsca nie ma, to jest trzy siedemdziesiąt na cztery, chyba trzy na cztery dziesięć. I tu będzie stać to, ewentualnie jeszcze sprężarka też tutaj zostanie, a całą resztę warsztatu wtedy przeniosę tam na ten budynek, co jest, tokarka stoi i co ma być docelowo warsztat. No ale właśnie tak podzielę, żeby to nie szlifować tam, czy mówię, nie bawić się ze spawaniem tam, tylko mówię, tu sobie zostawię taką część brudną, że tak powiem, warsztatową, a tam będzie czysta. Drzwi tutaj chyba zrobię, okno, zobaczymy posadzki jak nie będzie. Ten grzejnik, bo to jest taki tam rurowy, z rury uspawany grzejnik jeden, tu jest drugi, to tego sobie zostawię. Tego chyba wytnę tutaj pod oknem. No i okno wytnę do samego dołu, okno wyrzucę, otwór będzie większy i drzwi tutaj przyjdą. Na razie. No już tutaj mamy sprężarkę i ten oksymat wywieziony. Sprężarka wyszła nam tutaj przez te drzwi się zmieściła. Oksymat się tutaj nie chciał zmieścić na szerokość podstawą. No to z oksymatem pojechaliśmy tutaj do kotłowni przez te drzwi. Tutaj to stoi już w sumie tam zastawione, bo tu i butle z tlenem i z acetylenem. Sprężarka, oksymat. <clears throat> Tak doszedłem do wniosku, że oksymat chyba będę sprzedawać, bo ja już go tutaj nie będę używać. Zbiorniki sobie tylko zostawię, bo to dwie czterysetki to do sprężarki będę miał. A sam oksymat Będę patrzeć gdzieś, sprzedać, może komuś się to jeszcze tam przyda na jakąś wylęgarnię, czy tam do czego innego. A sprężarkę chyba jeszcze będę yy, <clears throat> remontować. Muszę zadzwonić tylko jak części do niej. Znaczy na pewno dostępne, tylko kwestia, czy samą uszczelkę jedną dostanę, która jest potrzebna, czy cały komplet na stopień śrubowy od razu trzeba kupić. No i tyle. Tu już jest praktycznie uszykowane, żeby ten beton lać. Sufit, tutaj te płyty będę ściągać na suficie, bo całość będzie dachu podnoszona, tam koło metra wyżej zrobię, że to tak zobaczymy, kiedy blachę na dach już zamówiłem nową. No i co tu więcej? Agregat zostaje, bo agregat stoi już na tym porządnym betonie, że jego tutaj nie ma sensu nawet ruszać. A tutaj to mówię, to będzie wylany beton, wyschnie, no to zobaczymy tutaj zamiast tego okna <clears throat> chyba drzwi zrobimy, bo mam jedne drzwi, które by tutaj można wmontować, że będzie wejście, wyjście bezpośrednio z dworu. Instalację trochę poprzerabiam. No i tutaj w sumie rozdzielnia została i włączniki od oksymatu i od sprężarki główny. Dobra, to trzymajcie się, cześć, na razie.